Cześć moi bracia, pokój Pana dla wszystkich. Jestem pastorem Antônio Júnior i jestem tu ponownie z Lamartine Pozzella. I poruszymy bardzo interesujący temat, bracia. Będziemy mówić o znaku bestii, ale w sposób, o którym być może nie słyszeliście, wiecie? Często mamy wątpliwości, Lamartine, czy będę mógł otrzymać tę markę, nie wiedząc o tym? Ludzie boją się, jak to będzie wyglądać, czy będzie to coś fizycznego, czy będzie jakieś ogłoszenie na ten temat, czy będzie to coś subtelnego, to jest system, wiesz? Więc poruszymy te tematy w świetle słowa. Przed tym chciałbym prosić o jedną rzecz. Poniżej zostawię link do kanału Lamartine. Lubisz te tematy o eschatologii, koniec czasów. Lamartine już naucza to od ilu lat?
Więcej niż 40, więcej niż 40. Na pewno więcej niż 40.
Jest tutaj werset, który teraz przeczytam, który jest tam w Apokalipsie 13, werset 16 i 17. Mówi tak: wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, musieli otrzymać pewne znaki na prawej ręce lub na czole, tak aby nikt nie mógł kupować ani sprzedawać, chyba że miał tę znamię, która jest imieniem bestii lub liczbą jej imienia. Więc tutaj zauważamy, że nie wspomina się o chipie. To jest prawda, nie mówi się tutaj o chipie, prawda? Ale może to być chip.
Dobrze. Najpierw musimy zrozumieć jedno, dlaczego antychryst chce kogoś oznakować. Dawniej, kiedy ludzie byli znakowani, znakowano ich, aby pokazać sygnał własności. Więc niewolnik miał znak swojego właściciela. Tak naprawdę to, co szatan chce zrobić, to, że istoty ludzkie, które zostały stworzone, aby należeć do Boga, stają się jego własnością. Ta znamię będzie miało również za zadanie kontrolować wszystkich. Apokalipsa mówi, że małych i wielkich, biednych i bogatych, starych, młodych, niewolników i wolnych, czyli całe społeczeństwo będzie musiało mieć te znamię. Słowo znamię w grece to charagma i oznacza to tatuaż. Coś, co zraniło twoją skórę, coś, co było zaznaczone w widoczny sposób. Czy to oznacza, że będziemy mieli znak napisany 666? Nie, nie o to chodzi. Ale w tym czasie, gdy antychryst będzie rządził, już stworzył system całkowitej kontroli, w którym świat już się znajduje. Dziś na przykład już jesteśmy kontrolowani. Przybywam na lotnisko, moje imię jest już tam, jest już rozpoznawanie twarzy. Dzisiaj w dużych miastach są kamery wszędzie, czyli ludzie mają coraz mniej wolności, aby iść i wracać bez bycia odnalezionym. Teraz moim zdaniem to antychryst stworzy całkowicie cyfrowy system.
Z którego nikt nie będzie wykluczony. Na przykład Juninho w przeszłości Żydzi byli prześladowani. Odchodzili ze swoją małą walizką pełną złota i drogocennych kamieni. Przybywali do innego kraju i tam zaczynali swój biznes. W przeszłości było to możliwe. Odchodziłeś, zabierałeś swoje pieniądze i zaczynałeś od nowa. W czasie jego rządu tam nie będzie już papierowej waluty. Wierzę, że do roku 2028 narody i banki centralne na świecie zamienią walutę, papier na walutę cyfrową. Cóż, walutę cyfrową masz i nie masz. Bo jeśli nagle kopniesz tam w tę internetową sieć, tracisz wszystko, co masz. Pierwszy dzięki temu ludzie będą mieli kontrolę, ponieważ to, co mówi Biblia, to, że fałszywy prorok będzie wprowadzał ten system. A znak będzie pewnym urządzeniem, które będzie interfejsem między internetem a jednostką, człowiekiem. Czyli jeśli to będzie chip lub nanobot, który wysyła jakiś sygnał, zostaniesz znaleziony gdziekolwiek jesteś. Istnieją już milionerzy, którzy to robią. Dinis miał? Niektóre psy mają chipy, by zapobiec kradzieży.
Widziałem, że już nawet implementują to bezpośrednio w skórze.
Dokładnie. Więc teraz tutaj chciałbym powiedzieć coś, co dla mnie jest pewne w kwestii liczby bestii, która wynosi 666. Całe życie ludzie próbują odkryć, co to jest. Bierz imię, używaj gematrii, aby zobaczyć małe ukucie. Słowo pół, pół, pół w przeszłości ludzie tego używali. Ponieważ w starych językach, tak jak hebrajski, grecki, łaciński, każda litera miała wartość numeryczną. Więc ludzie szukali imion osób, które sumując wynosiło pół, pół, pół. Aż pewnego dnia ja, czytając po hebrajsku, zrozumiałeś? Zauważyłem, że hebrajski również ma wartości numeryczne dla liter. Więc litera Alef ma wartość 1, Bajt ma wartość 2, Gimel ma wartość 3, Dalet ma wartość 4, Re ma wartość 5, Waf ma wartość 6. Teraz co ciekawe, kiedy transliterujesz z hebrajskiego na polski, na przykład Waf staje się Wudjaw. Więc jeśli weźmiesz meja, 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 to jest waw, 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 które z kolei są w, w, w.
Nadal w Izraelu. Jeśli tam sięgniesz, internet napisany po hebrajsku jest waw, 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 waw. To jest połowa, połowa, połowa. A jaki jest prefiks internetu? Więc moim zdaniem liczba bestii oznaczona jako 666 to nic innego jak internet, ponieważ implementacja rządu, który jest w stanie kontrolować każdego, jest możliwa tylko za pośrednictwem internetu. Teraz internet to byłoby 666, ale znak bestii to wprowadzenie jakiegoś urządzenia do ludzi, aby je kontrolować. Może to być mały chip, może to być nanorobot, może to być jakiś rodzaj zastrzyku, który ma w tym początkowym zastrzyku jakiś radioaktywny system, który pozwala znaleźć ludzi w dowolnym miejscu. Teraz Biblia mówi, że w tym czasie nie da się być poza, bo kto będzie poza, tym będzie poza życiem.
Tak, nie będzie można kupić.
Nagle mówi, że nie będziesz miał dostępu do swoich pieniędzy, jeśli nie zaakceptujesz.
Tak, zresztą jest patent Microsoftu, który zbadałem i naprawdę jest prawdziwy. Weszłem w link, nie wierzę. To jest Luciferina. Więc, a nazwa patentu to 06666. Mój Boże, nawet myślałem, chyba dodali zero, żeby to było tak oczywiste, prawda? Pomyślałem więc, Microsoft wierzy w Biblię, wie, że to się na pewno spełni. Pierwszy więc byli oni wyjątkowo kapitalistyczni, bo pomyśleli, skoro to się wydarzy, to zastrzeżmy to jako patent, bo wtedy będziemy zarabiać tantiemy od antychrysta. Albo to ogromny zbieg okoliczności, który nie ma sensu, prawda? Nie wiedziałem wtedy o tym Lucyferze, jak się nazywa.
Lucyferyna to substancja chemiczna, która świeci, która na przykład występuje w
Świetliku. Ponieważ
Lucyfer nie.
w łacinie oznacza
Ten, który przynosi światło. Co jest światłem świetlika? To jest światło poprzez proces chemiczny, który on posiada. Więc lucyferyna to nic innego jak substancja, która może być w takim chipie, który emituje światło, którego nie da się zobaczyć, ale którego każda maszyna jest w stanie dostrzec. Czytnik optyczny to zauważa. Zrozumiałeś? Teraz wszystko jest bardzo dziwne, prawda?
twierdzę,
Choćby tak, ale to nie jest dziwne. Co będzie nazwą tego od...
rana świetlna. Ciekawe, że czytając patent, zdajesz sobie sprawę, że jednym z celów jest też komercjalizacja, możliwość kupna, sprzedaży, wiemy, więc jest to ściśle powiązane. Pierwszy naprawdę widzieliśmy postęp w komputacji kwantowej.
Sztuczna inteligencja, komputery kwantowe dochodzą do rzeczy, które przerażają nas.
Naukowców. Co więcej, nawet widziałem, że pracują nad elementem ludzkim. Sprawdź, czy widziałeś ludzką komórkę na mikrochipie, coś fizycznego połączonego z ciałem ludzkim. Nie.
Mówią o przyszłości, w której istnieją hybrydowe istoty. Ludzie z częściami, które są maszyną. Jezus nie powiedział, że będzie to podobne do dni Noego. W dniach Noego mieliśmy nefilimów, aniołowie upadli, mając kontakt z ludźmi. Pojawiły się hybrydowe istoty. Dziś ta hybrydyzacja, która ma miejsce, następuje już. To jest w rzeczywistości pół maszyna, pół człowiek. Dzisiaj, Juninho, są już ludzie robiący wszystko. Już są ludzie przeprowadzający badania nad rozwijaniem niektórych genów zwierząt, takich jak na przykład wzrok orła, mający na celu wprowadzenie go do oczu człowieka, aby człowiek widział lepiej. Już są ludzie, którzy mówią, że ludzie będą mieli dzieci ze zwierzętami, chcąc to. To jest to, o czym mówi Biblia w dniach Noego, że dokładnie to się zdarzyło, a Bóg wysłał potop z tego powodu. Teraz mieszanie maszyny z człowiekiem, o czym kino mówi już od wielu lat. Choć jesteś młody, to nie pamiętasz Steve'a Rogersa, człowieka o wartości 6 milionów dolarów. Myślę, że to nie Steve Rogers, a kapitan Ameryka, który był człowiekiem bionicznym, miał bioniczne oczy. Robocop. Robocop, więc pochodzisz z późniejszego okresu. To znaczy, już istnieją badania, które możesz prowadzić, aby wprowadzić komponenty maszyn do człowieka. Dziś już masz urządzenia, które doskonale imitują skórę. Skórę ludzką. Pierwszy jest część żywej komórki mieszającej się z niektórymi materiałami, które są biosyntetyczne.
Komórki? Tak, nawet słyszałem, że mówią, że w krótkim czasie zaczniemy widzieć, jak ślepi widzą, paralitycy chodzą, bo oni już manipulują DNA. Są w stanie
Tworzyć sposoby. Egzoszkielety pomagają ominąć choroby i umożliwiają chodzenie, ale obecnie są bardzo drogie. W przyszłości staną się tańsze. Jaki jest teraz największe niebezpieczeństwo? Nie jesteśmy przeciwni rozwojowi. Wielkim niebezpieczeństwem jest, kiedy wprowadzenie tych urządzeń może prowadzić do prawdy, że będziesz monitorowany przez świat, przez internet, a ten, kto ma kontrolę nad tym, może kontrolować twoje życie. Pierwszy antychryst będzie wykorzystywał ten system internetowy z technologią, z sztuczną inteligencją, aby wymagać, aby ludzie go uwielbiali. Kto nie zaakceptuje, ten będzie poza systemem.
Osoba nie przetrwa w naszym świecie. Albo będzie musiała pójść do lasu i jeść zwierzęta, które sama poluje, ryby, które sama łowi, bo już nie będzie w systemie. Zostanie odłączona od systemu. A kiedy nadejdzie ten czas, ten, kto powie nie, będzie musiał zapłacić własnym życiem. To jest to, co Biblia mówi.
Tak. Pierwszy tutaj pojawia się pytanie, dlaczego ten fragment Biblii mówi, że to tak naprawdę jest system ekonomiczny. Oczywiście będzie chip, będzie metoda, narzędzie, ale to jest system. Pierwszy tutaj pojawia się pytanie. Kryptowaluta nigdy nie była tak popularna jak teraz. I widzimy, że to jest dopiero początek. Bo chcą się uwolnić od tej kontroli, co oni powiedzą.
ludzie
Ale rządy już myślą o sposobach tworzenia centralizowanych kryptowalut.
To zaczyna się od technologii. Mamy już Bitcoin i inne kryptowaluty. Brazylia będzie miała Drex i R7, ale nadejdzie czas, w którym momencie narody świata powiedzą: słuchaj, lepiej będzie, jeśli zjednoczymy, żeby nie było waluty. Jedna waluta jest cenniejsza niż inna. Zjednoczymy, ale nie tylko gospodarkę. Zjednoczymy też administrację. Biblia mówi, że będzie 10 etnii lub 10 narodów, które będą rządzić wraz z antychrystem. A do tego wszystkiego zjednoczą także religię. Stworzą jedną, uniwersalną religię, aby więcej nie było wojen z powodu religii, bo przez całą historię ludzie walczyli z powodu religii. Widzisz katolików przeciwko protestantom, w niektórych narodach muzułmanów przeciwko chrześcijanom, przeciwko Żydom. Stworzą religię synkretyczną, w której każdy będzie jej częścią. To znaczy, jest to unifikacja świata pod władzą antychrysta i jego 10 światowych liderów w 10 regionach świata. Czyli system to system całkowitej kontroli. Tekst podkreśla, że nikogo nie pominie. Ani niewolnik, ani wolny, ani stary, ani młody, ani biedny, ani bogaty, ani wielki, ani mały. Wszyscy będą musieli oddać cześć bestii. To jest tylko szczegół, Juninho. Ponieważ pytałeś mnie wcześniej, powiedziałeś, że wiele osób mówi, ale co jeśli otrzymam znak niechcący? Czyli nie ma już dla mnie powrotu? Nie, nie narażaj się na to ryzyko.
Ponieważ są ludzie, którzy myślą, że już otrzymali. Tak, skorzystali z recepcji. Śledzą tęczówkę oka ludzi dla kryptowaluty.
Więc nikt nie poddaje się temu ryzyku, bo kiedy system... Zobacz, system to oprogramowanie.
Sprzęt to wszystkie rozproszone kamery, wszystkie komputery, które już działają. Teraz, kiedy nadejdzie rząd antychrysta, on będzie zasilać sprzęt, czyli komputery i wszystko, co tam jest, systemem mówiącym: patrz. Teraz, żeby wejść do firmy, w której pracujesz, będziesz musiał przejechać swoją ręką przez czytnik optyczny, a w twojej ręce będzie ten mały chip, czy tam nanobot, czy cokolwiek.
Inny system?
Ale nie będziesz miał możliwości wejścia bez tego. Idziesz do banku, aby zrobić wypłatę. Możesz to zrobić przez internet lub zapłacić w supermarkecie, machając ręką. Jeśli nie jesteś włączony do systemu, nie masz dostępu do niczego. Teraz, aby zostać włączonym, będziesz musiał oddać cześć antychrystowi. A kto to zrobi, kto to zoperacjonalizuje, to fałszywy prorok. Dlatego jesteśmy w czasie wdrażania technologii. Ale kiedy wszyscy będą na to przygotowani, wtedy on wprowadzi oprogramowanie do zarządzania światem. A kto tego nie będzie miał, będzie musiał żyć na marginesie społeczeństwa.
Włącznie z Biblią, która mówi, że znak bestii będzie wprowadzony na czoło i prawą rękę. Pierwsze, wydaje mi się, że jest to z powodu naszych myśli, będzie to kontrola umysłu i kontrola naszych działań. Działania, postawy, które podejmujemy. Więc
Słuchaj, Juninho, dam ci przykład. Pamiętasz tego Stephena Hopkinsa? Pamiętam. On już miał zaimplantowany chip, który interpretował to, co chciał powiedzieć, mimo że niekiedy miał możliwość ruszać ustami. Pamiętam, już oglądałem. Co się dzieje? Ten chip, który zostanie wszczepiony do mózgu lub nanorobot, będzie urządzeniem, które będzie miało dostęp do wszystkich twoich fal mózgowych. Będzie analizował fale mózgowe. Więc kiedy na przykład myślisz o miłości, w chemii twojego mózgu zachodzą różnorodne procesy wywołane przez serię różnych neurotransmiterów. On zrozumie, że w tym momencie czujesz miłość. Kiedy czujesz smutek lub myślisz o czymś złym, aktywuje się inny obszar twojego mózgu, że tak powiem. Następnie zaczyna uczyć się interpretować twoje fale mózgowe. Nadejdzie taki moment, że będzie mógł czytać twoje myśli. Szatan nie może czytać twoich myśli, ale nadejdzie moment, kiedy to urządzenie już będzie mogło czytać to, co myślisz. Dzięki temu antychryst będzie wiedział, czego ludzie pragną, co myślą. Nie będą już mieli wolności, nawet by być przeciwko rządowi antychrysta w swoim umyśle, ponieważ zostaną odkryci. Więc to jest totalna kontrola, ludzie.
Pierwszy, mam szczerą nadzieję, że nie będziemy tu, żeby to zobaczyć. Amen. Właściwie
Jedno jest ważne do powiedzenia, abyś nie obsesyjnie się tym nie zajmował. Więc to, co tutaj przynieśliśmy, to wiedza, która pozwoli ci być spokojnym, ponieważ wierzę, że to, co powiedziałeś, wszyscy będą wiedzieć, że system jest wdrażany. Zaczęło się od zapowiedzi, widzimy to na przykładzie Chin. Mają tam system, który mówi, że możesz nawet oszczędzać swoje pieniądze, ale jeśli zdecydują, patrz, pieniądze są ważne do pewnej daty, musisz wydać wszystkie swoje pieniądze do tej daty. Czyli zaczynasz być uwięziony. Ciągle z mniejszym prawem do decydowania. Nie będziesz mógł rozwijać się w życiu ani nic robić z powodu kontroli. Więc mam dla ciebie radę, nie? Nie bądź zbyt skupiony, ale jednocześnie bądź czujny, bo widzimy, że każdego dnia technologia przede wszystkim rozwija się ogromnie, co już jest przepowiednią
Daniela, że na końcu czasów wiedza się pomnoży, ale chciałem skomentować to, co powiedziałeś, Juninho. Jeśli umierasz ze strachu, że to się wydarzy, przestaniesz być błogosławieństwem, światłem świata i solą ziemi. Nie powinniśmy się niczego obawiać, musimy żyć życiem. Jezus może wrócić za 100 lat, może wrócić jutro. Musimy żyć życiem, jakby miał wrócić dzisiaj i poświęcić mu się, ale planować, pracować, jakby miał wrócić za 100 lat. Dlaczego? Ponieważ Bóg nie będzie cię rozliczał z pewnego zachowania. Wierzący z Tesaloniki wchodzili na góry i czekali na powrót Jezusa, przestawali pracować, a kiedy przychodził głód u braci, Paweł mówił tak: jeśli ktoś nie pracuje, nie je. Więc Bóg nie poprosił cię, żebyś zrezygnował z życia. Nie, wręcz przeciwnie. Musisz błyszczeć, musisz pracować, rozwijać się, uczyć, żenić się, mieć dzieci, wielbić Boga, poświęcać swoje życie Bogu, bo jest jeszcze miliony ludzi, którzy się nawrócą. Gdy nadchodzi czas, nie da się go zatrzymać. Ale jest jedno, Jezus obiecał, ponieważ zachowałeś słowo mojej wytrwałości, ja cię ochronię od czasu wielkiego ucisku, który ma nadejść na cały świat. W Biblii są przypowieści mówiące o powrocie Jezusa. Przypowieść o 10 dziewicach. 5 z nich było z syna. 5 panien miało lampy z olejem symbolizującym Ducha Świętego, 5 innych nie. Wszystkie oczekiwały na Pana Młodego. To oznacza, że nawet osoby, które wierzą, że Jezus powróci, Są tacy, którzy mówią, ach, nic się nie zdarzy, to zajmie dużo czasu. Pierwszy nie przygotowują się na spotkanie z Panem Młodym. Moja rada dla ciebie to nie bać się antychrysta, ale być gotowym na spotkanie z Panem Młodym, którym jest Jezus. Ponieważ w momencie, gdy zabrzmi trąba, mój bracie, w momencie, gdy Pan wezwie tych, którzy na Niego czekają, znikną i będą na zawsze z Panem. Nie musimy się bać, ponieważ Kościół ma obietnicę, że zawładnie światem, a bramy piekła nie przeciwstawią się Kościołowi. Pierwszy jeszcze jeden szczegół. Biblia mówi również, że antychrysta się nie objawi, zanim ten, który go powstrzymuje, nie zostanie usunięty. Pierwszy to Kościół Jezusa oraz Duch Święty powstrzymują postęp antychrysta. Więc, mój drogi, bądź spokojny. Jeśli prowadzisz życie chaotycznie, możesz nie przetrwać. Teraz, jeśli jesteś poważny wobec Boga, kiedy nadejdzie czas, zostaniemy zabrani z tego świata, ale zostawimy tu nasze świadectwo.
Amen. Chwała Bogu. Co za błogosławieństwo, bracia. Więc patrz, teraz idź do kanału Labartili. Zostawię też tutaj filmy na ekranie, żebyś mógł śledzić. Niech Bóg cię obficie błogosławi. Mam nadzieję, że nagranych będzie więcej filmów, tak, w przyszłości.
Amen. No to idziemy. Jesteśmy tutaj, ja jestem tutaj do końca miesiąca. Jeśli znajdzie się chwila, wrócimy i zrobimy jeszcze coś. Boże błogosław. Dzięki za zaproszenie, Juninho. Całusy. Co ty? Napisy Adriana Zanotto.